Ból sprawia, że zaczynamy zadawać pytania. Dyskomfort psychiczny stymuluje nas do zadawania coraz to głębszych i szczerszych pytań. Próbujemy odpowiedzieć sobie całkowicie szczerze, dlaczego nie manifestują się rzeczy, na których nam zależy. Takimi rzeczami na przykład może być sytuacja, w której my dzisiaj cierpimy, gdzie inne osoby sprawiają nam przykrość, zawód, rozczarowują nas i dlatego cierpimy. Więc jednym z naszych pragnień może być po prostu ukrócenie tego cierpienia, ale ten proces się wydłuża. Z drugiej strony być może pragniemy jakiejś przyjemności. Nie możemy się doczekać tej przyjemności. A więc oczekujemy, pragniemy na coś, co ma się wydarzyć. Ale jedno i drugie nie ma miejsca. Na jedno i drugie musimy czekać. Albo wysiłek, który musimy włożyć w to, jest coraz dłuższy, coraz dynamiczniejszy, a jednak nie dzieją się rzeczy te, na które liczyliśmy, że będą się działy, że będą miały miejsce. I wtedy zaczynamy zadawać sobie pytania. Po prostu coraz szczerzej zadajemy sobie pytania. Co jeszcze mogę zrobić być może dla kogoś? Być może dla siebie. Aby to, czego pragnę, w końcu zamanifestowało się. I często zajmujemy się, każdy z nas zajmuje się swoim zawodem, być może jakąś usługą, pracujemy dla innych, ale chcemy i wychodzimy oczywiście z inicjatywą, aby te drugie osoby, jakąkolwiek pracę albo usługę my proponujemy dla innych osób, aby były zadowolone, czyli wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom naszego klienta. I chcielibyśmy oczywiście całkowicie szczerze, żeby nasz klient był zadowolony z pracy, jaką my wykonujemy. Widzisz, ale być może nie o to w ogóle chodzi. Bo tutaj czujemy nasze usprawiedliwienie. Tutaj poszukujemy naszej odpowiedzi. No skoro robimy wszystko zgodnie z literą prawa, skoro chcemy, aby nasz klient był zadowolony, skoro chcemy, aby w pełni czuł się ukontentowany, żeby powrócił do nas jako klient, no to robimy wszystko, co w naszej mocy. Często bardzo ciężko pracujemy, pokonujemy nasz lęk, słabości, tylko i wyłącznie dlatego, żeby ten klient był zadowolony, aby wrócił do nas. A skoro do nas wraca, to otrzymujemy za to jakieś wynagrodzenie, a to wynagrodzenie sprawia, że otrzymujemy to, na czym nam zależy. No i koło się zamyka. A więc jesteśmy w takim głębokim przekonaniu, że to jest ten właściwy kierunek. Że to jest ten kierunek, aby nasz klient był zadowolony. No i oczywiście nie ma co do tego żadnej wątpliwości. Klient powinien być zadowolony. Ale czy to o to chodzi? Bo często myślimy, że to właśnie o to chodzi. Często myślimy, że Ta korekcja naszej duszy jest właśnie w tym, że my dostarczamy tą usługę tylko i wyłącznie po to, aby sprostać oczekiwaniom naszego klienta. Jeżeli sprostamy oczekiwaniom naszego klienta i wykonamy właściwie naszą pracę, to przecież my zasługujemy też na to w kontekście na przykład finansowym, abyśmy my mogli cieszyć się tym, co da nam gdzieś tam w przyszłości te pieniądze, to szczęście, abyśmy mogli być ukontentowanym także. Ale być może nie o to chodzi. Być może nie po to zostało stworzone, nie po to zostało stworzone to nasze naczynie duchowe. Może nasze naczynie duchowe zostało stworzone w nieco innym kontekście. Tak, wykonywanie właściwej pracy jak najbardziej super. Ale zwróć uwagę, jak często my staramy się pomagać, jak często my staramy się inicjować tą pomoc dla innych osób, ale tego wyniku w naszym życiu nie ma. I podświadomie zaczynamy zastanawiać się, no jak jeszcze, co jeszcze mogę zrobić, aby tego klienta zadowolić. Co jeszcze mogę zrobić? I taki przykład sprzed kilku dni, gdzie byliśmy w hotelu i czekaliśmy na check-out. I oczywiście ten check-out możesz zrobić wcześniej, ale mieliśmy do opłacenia też parking. No i czekamy w kolejce, była tylko jedna osoba, która obsługiwała, a kolejka była nieco dłuższa, to było chyba 5 czy 6 osób. No i wiadomo, jeżeli jest check-in, jest check-out, no to jeżeli jest check-in, to wymaga to zazwyczaj dużo więcej czasu, prawda, bo jest więcej pytań ze strony klienta, no i to trwa i trwa. I w samym hotelu był taki menadżer, który oczywiście patrzy, co się dzieje, prawda, obsługuje wszystkich klientów, zwraca uwagę na wszystkie drobnostki, które mają miejsce, zabawia tych klientów, jakby reguluje to ciśnienie i presję, która jest wtedy w hotelu. I oczywiście do nas podchodzi, proponuje ciasteczka, proponuje jeszcze tam jakiś dyskount był z tego powodu, że czekaliśmy. Zrobił zdjęcia dodatkowo. I to wszystko po co? Oczywiście to wszystko po to, aby klient wrócił, aby klient był zadowolony, aby klient zechciał świadomie poczuć, że jest wypełniony. Świetna praca, oczywiście zgadzam się z tym. Ale czy ta forma obsługi klienta rozwiąże tej osoby, a może tej firmy, problemy?
I co można by powiedzieć, do pewnego poziomu na pewno tak. Do pewnego poziomu na pewno tak. Ale czy rozwiąże ten problem, gdzie ta osoba cierpi? Może pomoże rozwinąć nieco te kwestie finansowe na wyższy poziom. Ale czy rozwiąże ten problem, gdzie ta osoba cierpi? Gdzie my cierpimy? Tylko i wyłącznie dlatego, że staramy się za wszelką cenę usprawnić, co powinniśmy oczywiście na bieżąco robić, ale za wszelką cenę usprawnić tą obsługę naszego klienta, naszego, nazwijmy to, pracodawcy. I widzisz, wyobraź sobie, ja mogę sobie wyobrazić, może z mojej perspektywy, że są inni nauczyciele, coache, osoby, które zajmują się rozwojem duchowym, rozwojem osobistym, rozwojem świadomości i tak dalej. Osoby, które można zobaczyć w social mediach. I teraz zadaję sobie pytanie, czy my umielibyśmy zadać sobie pytanie, jak trudne jest zadanie tego pytania? Czy ja chciałbym, czy ja pragnąłbym, aby te osoby, aby jedna z tych osób znalazła odpowiedź na wszystkie problemy, które ludzie mają. Wyobraź sobie, że jest po drugiej stronie, czymkolwiek ty się zajmujesz, osoba, może jakaś firma, która potrafiłaby rozwiązać wszystkie problemy twoich klientów. O tak. I co wtedy by się stało? Co wtedy by się ze mną stało? No, oczywistym jest to, że część albo większa część, albo cała część przychodu i wsparcia fundacji, za którą zawsze uprzejmie dziękuję, zniknęłaby. Nie miałaby miejsca. Czyli z czego dana firma by się utrzymała? Z czego dana fundacja by się utrzymała? Z czego dana osoba albo przedsiębiorstwo by się utrzymało, albo firma? Skoro ten problem zostałby rozwiązany, zwróć uwagę, jak głęboko i jak szczerze my naprawdę pragniemy, aby ta druga osoba, szczególnie z obszaru, którym my się zajmujemy, rozwiązała wszystkie problemy albo jakiś główny jeden problem, którym ty się zajmujesz. I wtedy twoi klienci nie musieliby już więcej do ciebie albo do mnie przychodzić. Nie byliby potrzebni, bo znaliby odpowiedzi na wszystkie swoje cierpienia. Czyli nie musieliby poznawać technologii duszy, technologii kabalistycznej, która odpowiada precyzyjnie na to, co zrobić, aby dusza mogła przekazać naczyniu duchowemu, które zostało stworzone, wszystko to, co dusza posiada.
Pytanie, co by się stało? Czego bym uczył? Czy ja miałbym potrzebę, zwróć uwagę, czy ja miałbym potrzebę, czy umiałbym żyć bez tego, że nie muszę pomagać innym osobom? My nie zdajemy sobie sprawy, że i często możemy definiować to, że niosąc pomoc innym, my usprawiedliwiamy siebie, że przecież ja pomagam innym, że przecież ja rozwiązuję innych ludzi problemy, to jestem im potrzebny. Ja mogę tak myśleć sam o sobie. Mogę też myśleć, przecież co by się stało, gdyby te wszystkie problemy tych ludzi zostały rozwiązane? Zwróć uwagę, co by się stało, gdyby tyle mamy różnych organizacji, zawodów, gdzie lekarzy, terapeutów, adwokatów, mecenasów, doradców podatkowych i tak dalej. Zwróć uwagę, co by było, gdyby te wszystkie problemy rozwiązały się. Więc czy potrafimy sobie zadać szczere pytanie, czy my chcielibyśmy, żeby te problemy się rozwiązały naprawdę? Bo widzisz, bo tak jak powiedziałem, my ciężko pracujemy, ale czy my pragniemy, aby te problemy tych osób naprawdę się rozwiązały? Czy my tylko pragniemy, aby do pewnego momentu się rozwiązały, ale niech one wrócą, bo jak ja będę funkcjonował finansowo? Jak moja rodzina będzie funkcjonowała finansowo? Jak mój biznes będzie funkcjonował finansowo i tak dalej. A więc pytanie jest następujące. Jakie mamy ukryte w nas kontradyktoryczne pragnienie? Czego ja tak naprawdę pragnę? Czy ja naprawdę pragnę pomóc? Czy ja naprawdę tylko pragnę pomóc do pewnego momentu, bo kiedy ten problem zostałby rozwiązany przez osobę, która jest z tego samego obszaru, co ja i być może nie wykonuje tak dobrze pracy, jakbyśmy tego sobie życzyli. Widzisz, gdyby odkryła odpowiedź na te wszystkie problemy, co by się wtedy stało? Gdzie byłaby moja pewność? Gdzie podziałaby się moja pewność ponad logiką w tej inteligentnej energii? Czy byłaby w inteligentnej energii nadal? Czy byłaby w panice? Czy potrafimy sobie wyobrazić, że mamy pewność ponad logiką w sytuacji, w której ta inteligentna energia dostarcza nam, właśnie w takiej sytuacji, w której ten problem nagle jest rozwiązany, inny kanał, przez który przepływają na przykład finanse? Czy potrafimy modlić się za osoby, które zajmują się podobnymi rzeczami co my, aby rozwiązały ten problem?
Aby rozwiązały ten problem, który my dzisiaj rozwiązujemy, albo pomagamy rozwiązać. Tak, aby nikt już nie potrzebował naszej pomocy. Widzisz, i to może okazać się, że to nasze pytanie, które my często zadajemy, co jeszcze możemy zrobić dla innych, niekoniecznie jest tym precyzyjnym pytaniem, czyli jak jeszcze możemy usprawnić naszą sprzedaż, jakość naszego produktu albo usługi. To jest oczywiście ważne, jak najbardziej jest, ale może to nie jest ten kierunek. Może nie ten kierunek rozwiąże ten problem, widzisz, i spełni to twoje pragnienie, na które ty nie możesz się doczekać dzisiaj, bo coś cię blokuje przed tym. Bo coś może nas blokować przed tym. Bo ja przecież mógłbym stracić bardzo wiele wtedy. Czy to w tym, czy w innym biznesie, gdyby ten dany problem został rozwiązany. Więc jak słyszymy, że ktoś zajmuje się podobnymi rzeczami, albo mógłby rozwiązać problem i tym samym narazić nas na utratę naszego przychodu, jakiegoś komfortu i bezpieczeństwa, to my, widzisz, podświadomie, nawet nie musimy o tym mówić, bo nie mówimy o tym, ale obawiamy się, mamy strach, bo nie widzimy, że jest na to inne rozwiązanie. A więc jakie jest rozwiązanie, jeżeli pragniemy rozwiązać ten przewlekły problem, przez który przechodzimy? Co możemy zrobić? Coś nas blokuje. No właśnie, co nas blokuje? Co blokuje to naczynie duchowe, aby mogło otrzymać to, co dusza już posiada od wieczności. I dusza czeka tylko na to, aby przekazać to temu naczyniu. To jest ta praca nad tym kontradyktorycznym, czyli sprzecznym ze sobą pragnieniem, że z jednej strony mówimy, tak, ja chcę pomagać innym osobom, ja chcę pomóc Tobie, ale czy ja naprawdę pragnę pomóc Tobie? Czy ja naprawdę modlę się za inne osoby, które zajmują się rozwojem duchowym, uczą innych i chciałbym, żeby to ta osoba albo jakieś inne osoby, ale może to być jedna, druga, trzecia osoba, która jest mi znana na przykład ze social mediów, rozwiązała wszystkie problemy ludzi. Tak? Abyś ty już więcej nie musiał, nie wiem, korzystać na przykład z moich usług.
Więc zastanówmy się nad tym przez moment. Zastanówmy się nad tym, czy mamy w sobie takie pragnienie. A jeśli nie mamy, to mówmy na głos. To módlmy się na głos, że pragniemy takie pragnienie poznać. Bo właśnie widzisz, to pragnienie jest między innymi tym powodem czy przyczyną, dlaczego nie manifestują się rzeczy, na które nasze to duchowe naczynie już zasługuje od wieczności. I powinny się te rzeczy manifestować, ale to jest blokada, bo ja podświadomie, biernie, widzisz, życzę, aby ta osoba dalej miała te problemy. Aby ta osoba przychodziła do mnie, albo żebym ja się czuł potrzebny, bo ona cierpi. Ja zawsze dla niej znajdę czas. Albo żeby wracała, ponieważ rozczarowała się gdzieś indziej, kimś innym. Coś nie zadziałało. Widzisz, to jest nasze pragnienie, które stoi nam na drodze do trwałego sukcesu. A jeśli chciałbyś dowiedzieć się więcej, to serdecznie zapraszam Cię do strony michaelketer.com. Tam możesz zamówić książkę Instagratyfikacja albo umówić się ze mną na spotkanie online, na 25-minutowy coaching, albo jeśli wolisz konsultację, lub jeśli uznasz za stosowne, to fajnie byłoby, gdybyś podzielił się z inną osobą właśnie tym wideo. Wszystkiego dobrego, Michael Keter.